Po raz kolejny wracamy do dyskusji na temat pomysłu, który został co prawda tutaj przegłosowany w tej Izbie, ale który w sposób oczywisty łamie traktaty europejskie. W tym wypadku mowa o artykule 14 Traktatu o Unii Europejskiej, mówiącym expressis verbis, że to państwa członkowskie otrzymują mandaty. Nie ma czegoś takiego, co roi się w głowach szczególnie tej lewej strony sali, jak europejski demos, jak więcej europejskości w trybie wyborczym. To państwa narodowe, państwa członkowskie zgodnie z traktatami unijnymi wybierają swoich przedstawicieli. I te aroganckie głosy kierowane pod adresem prezydencji są niczym innym jak waszym oderwaniem od rzeczywistości. Popytajcie w waszych państwach, kto jest zainteresowany jednolitym okręgiem wyborczym. Przecież to będzie w sposób oczywisty eliminowało i oddalało jeszcze bardziej wyborców od jego reprezentantów. To są wasze idee, chore idee, które de facto w moim przekonaniu osłabiają ten wspaniały projekt, jakim jest projekt Unii Europejskiej, bo to wasze pomysły nie mają nic wspólnego z tym, co legło u podstaw ojców założycieli, kiedy państwa narodowe umówiły się na projekt Unii Europejskiej. I te chore pomysły prędzej czy później skończą się tym, że obywatele od takiego parlamentu, jaki wy proponujecie, odwrócą się plecami. Dziękuję uprzejmie.